Karolina Kamińska-Nowak, witam i zapraszam na poniedziałkowe wydanie Telefaktów. Znamy wyniki referendum w Bałtowie.
tysiąc dwieście osiem osób opowiedziało się za odwołaniem Rady Gminy, czterdzieści trzy osoby przeciw odwołaniu gm-, Rady Gminy.
dwudziestego piątego listopada świętują misie.
Wyjątkowa uroczystość, a wyjątkowa, ponieważ pierwsza. Pierwsza dla tych najmłodszych naszych przedszkolaków.
Długo oczekiwane zwycięstwo piłkarzy ręcznych.
To był mecz bardzo dla nas ważny. Potrzebowaliśmy tych punktów, że tak powiem, jak, jak tlenu.
Wczoraj w Bałtowie odbyło się referendum w sprawie odwołania Rady Gminy. To pierwsze takie referendum w Polsce, a frekwencja pokazała, że referendum będzie ważne.
Była nerwowa niedziela, ale na pewno była długo wyczekiwana. Zwyciężyła demokracja, świadomość demokracji na terenie gminy Bałtów. Mieszkańcy wykazali się wielką odpowiedzialnością za przyszłe losy gminy i wielką odwagą. Pokazali czerwoną kartkę Radzie Gminy i przez co Rada Gminy musiała zejść z boiska.
Tak, dziś podsumowuje niedzielę w gminie Bałtów wójt Hubert Żądło. Przypomnijmy, rok po wyborach samorządowych konflikt pomiędzy mającymi większość radnymi a radnymi popierającymi wójta narastał. Z inicjatywą zorganizowania referendum wystąpiła grupa mieszkańców, w tym między innymi radni sprzyjający wójtowi. Pod wnioskiem podpisało się dziewięćset dwadzieścia osób i dwudziestego czwartego listopada przeprowadzono referendum w sprawie odwołania Rady Gminy. To pierwszy przypadek w Polsce, kiedy mieszkańcy decydowali o odwołaniu nie wójta czy burmistrza, a całej Rady Gminy.
Wyniki są już oficjalne, są protokoły, z którymi się zapoznałem. tysiąc dwieście siedemdziesiąt siedem osób wzięło udział, głosów ważnych dwie-, tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden, tysiąc dwieście osiem osób opowiedziało się za odwołaniem Rady Gminy, czterdzieści trzy osoby przeciw odwołaniu gm-, Rady Gminy. Dla przykładu powiem, że radni, którzy byli przeciwni mojej osobie w tej kadencji, łącznie uzyskali, gdy byli wybierani, osiemset pięćdziesiąt dwa głosy. Teraz tysiąc dwieście osiem, o, tysiąc dwieście osiem osób ich odwołało.
Zatem zaprzysiężona przed rokiem Rada została odwołana i konieczne będzie ogłoszenie nowych wyborów. Do czasu nowych wyborów osobę pełniącą funkcję Rady Gminy w Bałtowie wyznaczy prezes Rady Ministrów.
W najbliższych dniach będzie na pewno powołany komisarz przez, y, pana premiera za pośrednictwem pana wojewody. Ja bym chciał, żeby jak najszybciej odbyły się wybory samorządowe, żeby była wybrana nowa Rada Gminy, ponieważ gminie potrzebny jest i organ uchwałodawczy, w pełni i organ wykonawczy.
Nowy skład Rady Gminy w Bałtowie wyłonią przedterminowe wybory, które zarządzi premier Mateusz Morawiecki. Zgodnie z przepisami szef rządu ma na to dziewięćdziesiąt dni. Przez najbliższe dni będą zapadały zatem decyzje, kto będzie komisarzem, a następnie jaki będzie miał zakres kompetencji. Życie w gminie musi toczyć się jednak dalej.
Chciałbym również, aby był spokój na terenie gminy Bałtów, żeby te podziały, które były wcześniej, żeby zostały zakopane, żeby druga strona, która była przeciwna mojej osobie, zrozumiała wreszcie, że mieszkańcy powiedzieli dość takiego zachowania. Jest miejsce dla mnie w Bałtowie i dla właścicielu, właścicieli kompleksów turystycznych i deklaruję im, że współpraca na zasadzie gmina, biznes będzie jak najbardziej, tylko będą jasne warunki wskazane, jak ona ma wyglądać.
Budżet na dwa tysiące dwudziesty rok gmina Bałtów ma przygotowany i został on przedłożony już do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Był też pokazany byłym radnym i byłemu przewodniczącemu. Po uzyskaniu opinii R I O budżet musi zostać przyjęty. Czy przyjmie go komisarz, czy też będzie to prowizorium budżetowe, dopiero się dowiemy, bo to pierwsza taka sytuacja w kraju po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.
dwudziestego piątego listopada świętują misie. Dzień pluszowego misia został ustanowiony w dwa tysiące drugim roku, w setną rocznicę urodzin maskotki. Od tamtej pory, zwłaszcza najmłodsi, ten dzień świętują szczególnie. Dziś w publicznym przedszkolu numer pięć ślubowanie złożyły dzieci z grupy Misie.
Rozpoczęcie edukacji to wyjątkowy moment dla każdego dziecka, ale także duże wyzwanie dla rodziców.
Tylko bardziej on przygotowuje nas niż my jego.
A dlaczego?
No, ze względu na to, że wszystko jest wokół Olka, czyli całe przygotowanie, cały proces wstawania, pobudki, no to troszkę to zajmuje czasu. Trzeba cały czas poświęcić dziecku, nie sobie.
Każdego dnia mamy wiele obowiązków, a zdecydowanie więcej obowiązków mają rodzice tych najmłodszych dzieci. Zatem jak wygląda ich poranek?
Troszeczkę z tych obowiązków y, dzieci porannych, czyli, czyli jakieś tam przygotowanie mleka y, z płatkami, czy jakieś bułki, czy jakieś innego posiłku porannego, herbatę trzeba przygotować. No i z małym dzieckiem jednak trzeba posiedzieć, żeby bardziej chętnie zjadło, troszkę zachęcić, troszkę yy, podgadać, żeby zajadaj, zajadaj, yy, tak żeby dziecko to w miarę chętnie zjadło i brzuszek, coś tam w brzuszku było, zanim wyjdzie z domu do przedszkola.
Obowiązków co niemiara, a dzieci do przedszkola chodzą chętnie, bo tam uczą się nowych rzeczy. Systematyczność w tym, co robią, daje im wiele korzyści.
Najważniejsze chyba były te pierwsze dni, kiedy Olek zaczynał chodzić tutaj do przedszkola. Jeżeli pierwsze dni faktycznie były pozytywne, a były, dziecko bardzo, bardzo się cieszyło, przychodziło do domu, opowiadało, jak jest w przedszkolu. Broń Boże, nie pytaliśmy, bo główna zasada jest taka, żeby nie przepytywać dziecka.
No to te pierwsze dni były super i dziecko później w miarę, w miarę pozytywnie odbierało przedszkole i z chęcią chodziło do przedszkola. Sam przychodzi do domu, włącza sobie, włączamy muzykę, on sobie śpiewa, rysowanie przede wszystkim, wiadomo, że tam jeszcze jakieś bazgrołki są, ale sam, sam faktycznie pyta, żeby mu dać tą kartkę, żeby porysować. No i przede wszystkim też widać przy układaniu klocków, jakichś zabawach takich manualnych, że, że lepiej sobie z tym radzi, zdecydowanie.
Każdy dzień w przedszkolu przynosi ciekawe wrażenia. Dzieci zaznajamiają się ze sobą, uczą się współpracy i nabywają nowe umiejętności.
W przedszkolu uczymy tego systematyczności, obowiązkowości, przyzwyczajamy dzieci do tego, że czeka ich ten trudny czas, gdzie trzeba wyjść, wystąpić, powiedzieć coś. No ale przede wszystkim uczymy też i samoobsługi, prawda, żeby te dzieci najmniejsze starały się już jak najlepiej zachowywać te swoje potrzeby, tą sam, samoobsługę, żeby się umiały ubrać, umyć rączki, żeby same zjadły śniadanko, obiad, żeby same jadły, żeby ich nie karmić, więc myślę, że to w najmłodszej grupie jest dla nas najważniejsze.
One uczą się powoli, ale bardzo chętnie, są chłonne wiedzy, chętne do zabawy.
Między innymi tego uczą się dzieci w przedszkolu publicznym numer pięć, a dziś zaprezentowały one swoje umiejętności artystyczne podczas wyjątkowej uroczystości. Ślubowanie na przedszkolaka miało charakter bardzo uroczysty.
Wyjątkowa uroczystość, a wyjątkowa, ponieważ pierwsza. Pierwsza dla tych najmłodszych naszych przedszkolaków, dzieci z grupy Misie, czyli dzieci trzyletnich. I muszę powiedzieć, że wybór dnia święta pasowania nie jest przypadkowy, ponieważ właśnie dzisiaj, dwudziestego piątego listopada, obchodzimy święto pluszowego misia. I dzieci z naszej grupy najmłodszej są właśnie misiami, stąd też zbieżność tych dwóch dat.
Małe misie oficjalnie stały się przedszkolakami, tym samym rozpoczęły się ich nowe obowiązki, których na pewno z wiekiem będzie przybywać. Za swój pokaz artystyczny dzieci zostały nagrodzone gromkimi brawami, otrzymały pamiątkowe dyplomy i nie zabrakło także słodkiej niespodzianki. Ten dzień na długo pozostanie w pamięci nie tylko dzieci, ale i rodziców.
Dzisiaj w piątce ślubowały misie, a o pluszowym misiu jak co roku pamiętały dzieci z Pajacyka. Do wspólnych występów artystycznych zaprosiły przyjaciół.
Jest żółty, jest misiem, ma czerwoną koszulkę.
Mowa o najpopularniejszym pluszowym misiu, czyli Kubusiu Puchatku. To właśnie on oraz jego pluszowi przyjaciele obchodzą święto.
Ogłosimy w całym świecie Dzień Przyjaźni Pluszowego
Dzisiaj przede wszystkim e, świętujemy e, nie tylko Dzień Pluszowego Misia, ale również przyjaźń, która jest bardzo ważną wartością dla każdego z nas, e, również dla dzieci, a jak wiadomo, e, dla dzieci tym pierwszym, najlepszym przyjacielem jest pluszowy miś.
Każde prawdziwe dziecko w swoim domu ma małego przyjaciela, który towarzyszy mu w nocy i w trakcie dnia, w szczęściu i w smutku.
Do spania w trudnych chwilach.
Na przykład w jak?
Na przykład, gdy nam jest przykro.
A ty kiedy y, używasz swojego misia?
Do spania. Jak się boję ciemności. Do zabawy, jak się bawię z moją siostrzyczką, do przytulania.
Tradycja obchodzenia święta misia już na stałe wpisała się w kalendarz wydarzeń Pajacyka, który od sześciu lat organizuje to wydarzenie, lecz każda edycja ma inny motyw. W tym roku jest to przyjaźń.
Chcemy, żeby dzieci więcej czasu poświęcały temu misiowi, zamiast po prostu poświęcać czas telefonowi, tabletom. Chcemy, żeby pluszowy miś był wiernym przyjacielem, gdyż pluszowy miś nigdy nie zawiedzie, zawsze na nas czeka, można się do niego przytulić, wyszeptać mu swoje sekrety. Miś, miś nie zdradzi, nie zawiedzie.
Jak się okazuje, maluchy mogą liczyć nie tylko na pluszaka, ale też na kolegów i koleżanki z przedszkola.
My staramy się, żeby dzieci pomagały sobie nawzajem w sali, żeby jak gdyby były na, dla siebie wsparciem w trudnych sytuacjach.
W dniu pluszowego misia nikt nie myślał o trudnych sytuacjach. Prezentacje artystyczne w wykonaniu podopiecznych wielu ostrowieckich przedszkoli przeniósł na chwilę wszystkich do bajkowego świata. Były tańce, były też śpiewy, w roli głównej miś pluszowy.
Ty i ja, ty i ja, ty i ja. Misie szare, misie szare, obydwa. I kochają się te misie, przytulają swoje pysie.
Dariusz Czupryński przez kolejne cztery lata będzie kierował ostrowieckimi harcerzami i zuchami. Zjazd sprawozdawczo-wyborczy odbył się w minioną sobotę.
Związek Harcerstwa Polskiego istnieje ponad sto lat. Na ziemi ostrowieckiej jest największą, bo liczącą ponad trzysta pięćdziesiąt osób organizacją pozarządową skupiającą i wychowującą młodzież. Kuba z harcerstwem jest związany od najmłodszych lat.
Tak sam z siebie jakoś chciałem zostać, zawsze mnie to fascynowało, ale takim, no to jest trochę niecodzienna historia, bo mój tata mi opowiadał, jak na obozach bardzo łobuziakiem był i musiał skrobać ziemniaki. No i tak jakoś nie wiem czemu, ale mnie to zachęciło do pojechania na obóz i zostałem harcerzem.
Głównym celem Z H P jest wychowanie młodego człowieka gotowego działać dla społeczności lokalnej i jego wszechstronny rozwój.
Rozwinąłem się przez ostatnie parę lat, chyba z, pół, około półtorej roku temu drużynę założyłem.
I działamy. Teraz z pozycji osoby, która już wychowuje młodych harcerzy, to dla mnie tak naprawdę najlepsze w tej organizacji jest zabawa dla dzieci, uśmiech dzieci, ich przyjemność z tego, co się dzieje.
W sobotę dwudziestego trzeciego listopada odbył się zjazd zwyczajny Hufca Z H P Ostrowiec. Spotkanie miało charakter sprawozdawczo-wyborczy.
Związek Harcerstwa Polskiego przez ostatnie cztery lata, czyli przez kadencję, w której miałem zaszczyt być komendantem, bardzo się zmienił. Praca harcerzy się zmieniła, jest przez te cztery lata chyba bardziej zauważalna w naszym mieście niż była do tej pory, choć zawsze harcerzy widać, ale te cztery lata pokazały, że tak naprawdę jesteśmy bardzo silną organizacją, jesteśmy największą organizacją, która skupia młodzież na terenie powiatu ostrowieckiego. Przez te cztery lata zwiększyliśmy liczebność, majątek hufca, wypracowaliśmy nowe standardy pracy z instruktorami. No, cały czas borykamy się z problemami, jak każda organizacja, ale to czas na kolejne cztery lata nowej komendy hufca.
Podczas podsumowania nie zabrakło podziękowań dla działaczy i partnerów ostrowieckich harcerzy, wśród których znalazła się także redakcja lokalnej T V.
Za pomoc w realizacji zadań i przedsięwzięć związanych z działalnością Związku Harcerstwa Polskiego na terenie powiatu ostrowieckiego. Bardzo proszę po podziękować szefowej i całemu zespołowi redakcyjnemu.
Kluczowym elementem zjazdu było wybranie nowych władz. Przez kolejne cztery lata za sterami Hufca Ostrowiec będzie stał harcmistrz Dariusz Czupryński. Zastępcą komendanta do spraw kształcenia i pracy z kadrą został Kamil Zieliński. W komendzie będzie zasiadać także wieloletnia skarbnik Teresa Woźniak, która pozostaje na tym stanowisku. Dodatkowo członkami komendy zostali Krzysztof Domagała i Dominik Markiewicz.
Redakcja Lokalnej T V dziękuję harcerzom za wspólną współpracę i mamy nadzieję, że uda nam się wspólnie zorganizować i przeprowadzić wiele ciekawych inicjatyw. W poniedziałkowych telefaktach czas na sport. Piłkarze K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć wygrali na wyjeździe z drużyną Avia Świdnik jeden do dwóch. Również na wyjeździe swój ligowy mecz rozegrały siatkarki K S Z O Ostrowiec. W Mielcu przegrały z miejscową Stalą zero do trzech w setach do piętnastu, szesnastu i do dziesięciu. Natomiast we własnej hali rywalizowali szczypiorniści K S Z O, którzy w końcu przełamali niepowodzenie w lidze i wygrali sobotni mecz z S M S Kielce. Szczegóły w materiale.
W dziewiątej kolejce pierwszej ligi grupy C piłkarze ręczni K S O Odlewnia Ostrowiec pokonali we własnej hali S M S Z P R P Kielce trzydzieści do dwudziestu sześciu.
To był mecz bardzo dla nas ważny. Potrzebowaliśmy tych punktów, że tak powiem, jak, jak tlenu.
Pierwsza połowa spotkania była bardzo wyrównana. Uczniowski klub walczył z K S O jak równy z równym, a ostrowiecki zespół miał problemy ze skutecznością. S M S przeprowadził kilka bardzo dobrych akcji.
Realizowaliśmy wszystko to, co trener powiedział nam w szatni, czyli twarda gra w defensywie, szybko gra, szybka gra w ataku.
W końcówce pierwszej odsłony Kielczanie prowadzili dwoma trafieniami. Bardzo dobrze jednak w ostrowieckiej bramce spisywał się Kasper Kijewski, który w tej części gry obronił dwukrotnie rzut karny i pierwsza połowa zakończyła się remisem trzynaście do trzynastu.
Brakowało nam trochę koncentracji. Mieliśmy problemy z obrotowym drużyny z Kielc. Też dobrze bronił ich bramkarz.
Na drugą połowę ostrowieccy wojownicy wyszli bardzo zmotywowani i to oni zdobyli pierwsze trzy trafienia. Pierwsze dziesięć minut należało do pomarańczowo-czarnych, którzy wypracowali sześciopunktowe prowadzenie. Bardzo dobrze funkcjonowała obrona K S O, co pozwoliło na wyprowadzenie skutecznych kontrataków.
Wyszedł zespół zmobilizowany, zdeterminowany, agresywnie w obronie, przede wszystkim skoncentrowany.
Na drugą połowę wyszliśmy trochę może mniej skoncentrowani, nie wiem szczerze, od czego to może zależeć. No, drużyna z Krzoł skoczyła, tak jak już trener wcześniej powiedział, na bodajże siedem czy osiem bramek.
Wypracowana przewaga pozwoliła na spokojniejsze rozgrywanie piłki i kontrolowanie wyniku. W pewnym momencie ostrowczanie prowadzili już nawet dziesięcioma bramkami. Taka przewaga pozwoliła trenerowi Tomaszowi Radowieckiemu na wpuszczenie na plac gry kilku młodych zawodników K S O.
Zawodnicy, którzy weszli na boisku, która widzi się po przerwie, nie udźwignęli, nie realizowali tych założeń, które sobie powiedzieliśmy. E, jesteśmy szkołą mistrzostwa sportowego i, i mamy pewne, pewne założenia. Jednym z założeń jest to, żeby wszyscy zawodnicy pojawiali się na boisku.
W końcówce spotkania S M S Kielce zmniejszył przewagę. Ostrowczanie popełnili kilka błędów, ale wcześniej wypracowana różnica pozwoliła spokojnie dowieść zwycięstwo do końca spotkania. K S O Ostrowiec wygrał trzydzieści do dwudziestu sześciu. Najskuteczniejszym zawodnikiem K S O w sobotnim spotkaniu był Sebastian Włoskiewicz, który zdobył osiem bramek.
Dziękuję mojej drużynie za, za walkę, za zrealizowanie tego, co sobie w przerwie w szatni powiedzieliśmy.
Aktualnie K S O Odlewnia zajmuje dziewiąte miejsce w ligowej tabeli. W następnej kolejce pomarańczowo-czarni rozegrają mecz na wyjeździe z K S S P R Końskie, a czwartego grudnia w Ostrowcu zmierzą się z Olimpią Medax Piekary Śląskie w ramach jednej szesnastej finału Pucharu Polski.
W serwisie informacyjnym na dziś to już wszystko. Ja dziękuję za uwagę, życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia.
Pogody zachęcającej do komfortowych podróży życzy sponsor audycji Hyundai Prasek, autoryzowany dealer Hyundai w Radomiu.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla regionu świętokrzyskiego. W nocy temperatura dwa stopnie Celsjusza, wiatr będzie wiał z prędkością sześć kilometrów na godzinę, a ciśnienie to tysiąc czternaście hektopaskali. Jutro termometry wskażą osiem stopni Celsjusza, wiatr to dziesięć kilometrów na godzinę, a ciśnienie tysiąc dwanaście hektopaskali. Warunki biometeorologiczne jutro mają być korzystne.
Pogody zachęcającej do komfortowych podróży życzył sponsor audycji Hyundai Prasek, autoryzowany dealer Hyundai w Radomiu.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.